Cześć widzowie, w tym odcinku zrobimy sobie szybki przegląd y, hodowli. Powiem wam, co się zmieniło. Y, nie będę zaglądał do budek, bo po tragedii związanej ze spadnięciem budek po prostu je przykręciłem, więc y, no nie mam jak zaglądać y, za bardzo. Jak mi się tam udało podpatrzeć, co tam się dzieje, to wam powiem y, o tym. Y, no i co? Zacznijmy może od kanarków. Zaraz dopiero, zaraz dopiero, dopiero przejdziemy do kanarków, ponieważ przyjechał jakiś wóz tutaj i, i po prostu nie mam, yy, i jest głośno strasznie, więc teraz wam nie nagram, a kanarki są na dworze. Więc zaczniemy sobie od świergotek. Tutaj jest samiec, a samiczka siedzi w budce. Jesteśmy przy budce świergotek. Otwieramy. I jak możecie zauważyć, tylko mamy pięć jajeczek. I tutaj jest nasza mama, ptasia. Pięć jajeczek przez tydzień chyba zniosła, więc bardzo fajnie. Fajnie, bo już się bałem, bo te nie, nie chciałem mieć długo dosyć te świergotki lęgów, a w końcu mają pięć aż jaj, więc mam nadzieję, że odchowają młode. I przejdźmy do głównej woliery. Jestem w głównej wolierze, przejdziemy sobie do nierozłączek, ale jeszcze chciałem wam pokazać w ogóle, widzicie tego samca? On jest całkowicie jakby dziki, a yy, w ogóle wsiadał mi na palce parę razy. Nie wiem, czemu teraz nie chce, ale normalnie mi na palca wsiadał i za bardzo się nie boi. O, zobaczcie. Chodź. Chodź. No teraz coś nie chce wejść akurat. Ale jak mi się uda nagrać yy, właśnie jak mam go na palcu, to wam pokażę, bo nie wiem skąd w ogóle, czemu się tak nie boi. Yy, no i kolejną rzeczą są nierozłączki. Znaczy nie rzeczą, tylko ptakami. Tutaj mamy parkę. Samiczka to z tym czerwonym łbem, a samiec to taki bardziej pomarańczowo-kremowy. I tutaj mamy aż yy, aż siedem jaj. siedem jajeczek. Więc bardzo fajnie. Yy, trzy są z poprzednich lęgów, bo zapomniałem ich wyrzucić, a yy, cztery są z tych już, więc fajnie. Fajnie, yy, fajnie, no jeszcze tam zobaczę, czy nie ma. No tak, jest tylko siedem. I właśnie na mnie usiadła papuga, ta zielona. Nie wiem, czy ją będzie widać, czy nie. Dobra, zejdź ze mnie. Kurde. O, tu jest sprawiciel tego zdarzenia. Chodź.
Dobra, przejdźmy do kolejnych budek. Nierozłączki mają więc y, cztery jajka, świergotki pięć jajek. A teraz y, przyjdziemy sobie do tej budeczki, w której mamy, y, mamy zeberki. Niech ta nimfa zejdzie. No, zejdź. Już, już. Y, tutaj jest parka właśnie zeberek, która ma... Właśnie samczyk wyleciał. To jest ten. I zobaczmy, ile mają teraz jajek. Dalej mają trzy jajeczka. Więc wam je pokażę. Trzy jajeczka. Wysiaduję je tak też już od paru tygodni. Myślę, że niedługo będą się kluć, jeżeli coś w nich jest. Nie prześwietlałem, nie chciałem im na razie ruszać. Yy, no i przejdźmy do kolejnej budki. W tej dużej budce mamy, yy, mamy parkę falistych, która niedawno się tam zadomowiła. Bo wcześniej też w tej budce mieszkała, miała trzy jajka albo cztery. I też im właśnie spadły. Teraz znowu tam siedzą i prawdopodobnie mają jajka. A w tej budeczce mamy yy, pięć jajek zeberek, z tego co ostatnio patrzyłem. Więc zeberki też już zaczynają lęgować, co mnie cieszy. Myślę, że też niedługo będą się kluły. I w tej budeczce jest najciekawiej, yy, dlatego że mamy tam parkę falistych, czyli samiczkę taką niebiesko-białą i tego oto gościa, który mi siada na palec czasem. Yy, no i miały chyba dwa albo trzy jajka, z czego jest jedno młode. I cały czas żyje już od chyba dwóch tygodni. Nie wiem, czy się mylę, czy nie. Dwa tygodnie, czy tydzień. No coś takie, ponad, ponad tydzień na pewno. Dobrze, ponad tydzień. Yy, tam już jest to młode, więc na, no na razie im bardzo dobrze idzie wykarmianie ich. Mam nadzieję, że to młode przeżyje do końca i już się właśnie upierzy i będzie samodzielne. Będziemy mieli młodą falistą, więc cieszę się. No i w tej budzie mamy yy, też nimfy. Przynajmniej tam przed chwilą były, tylko ja może włączę lampę błyskową, bo yy, nie wiem, czy będzie coś widać. I mamy tutaj nimfę, która wysiaduje jajka. Tutaj mamy tą białą nimfę. Ona wysiaduje jajka w ogóle na zmianę z jedną z nimf, bo ostatnio siedziała inna, a teraz siedzi ta. To jest w ogóle dla mnie dziwne trochę. Nie wiem, nie wiedziałem, że coś takiego może się dziać. A tak faktycznie jest. Zobaczcie jeszcze raz nimfę. Jest tutaj biała nimfa. Nie wiem, ile ma jajek, na pewno mają jajka, no bo by tak nie siedziała. Chyba że składa. No i to chyba tyle w tym odcinku. To wszystkie zmiany w hodowli. Więc dziękuję wam. No i niedługo będę kupował samców do kanarków, też chciałem wspomnieć. Dziękuję za oglądanie mojego przeglądu hodowli. Myślę, że fajnie właśnie, fajnie znowu jajka się, jajka zakładają, więc bardzo fajnie. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia.